Są piękne. Ten drań potrafił pisać.
Coś pięknego. Co to za piosenka?
O, jest bardzo stara. Tam, skąd pochodzę, kobiety śpiewają, żeby ich mężczyźni wrócili bezpiecznie z morza.
Więc śpiewałaś dla kogoś konkretnego?
Dla narzeczonego. Ale on już nie wróci. Zginął podczas bombardowania miasta.
A przykro mi.
Minęło 11 lat, a ja ciągle o nim myślę. Czuję się, jakby mnie ktoś przeklął. Nawet to, że tu dzisiaj jestem. To z jego powodu.
Jak to?
Będziesz się śmiał.
Nie.
Przed ewakuacją ukryłam kilka pamiątek w sejfie w mojej pracy. Pomyślałam, że jeśli je odzyskam, przestaną mnie dręczyć te stare myśli.
Pamiątek po nim?
Tak, to listy. Są bardzo osobiste. Niestety budynek biura jest kompletnie zniszczony. Musiałabym umieć latać, żeby się tam dostać.
Mogę pomóc.
Mógłbyś to zrobić? To tamten biurowiec. O tam.
A safe?
Jest w biurze na piętrze, w dziale kadr. Kod to 2 razy w prawo, raz w lewo, raz w prawo. Pamiętasz?
Możesz powtórzyć?
2 razy w prawo, raz w lewo, raz w prawo. Pamiętasz?
Pamiętam.
Miło, że chcesz mi pomóc, ale nawet nie wiem, jak się nazywasz.
Jestem Aiden.
A ja Charlotte. Dziękuję, Aiden.
Drobiazg. Zaczekaj na mnie.
Uff, to nie ten dział. No dobra, jaki był kod? Dwa razy w prawo. Raz w lewo. Raz w prawo. Udało się.
Aiden!
Znalazłem sejf. Proszę.
To wszystkie? Jesteś pewien?
Wszystkie z sejfu.
Są piękne. Ten drań potrafił pisać. Szkoda, że nie pisał ich tylko do mnie. Wiesz, co powiedział mi tuż przed śmiercią? Że kocha inną i żałuje, że to nie ona jest przy nim. Nigdy mu tego nie wybaczę.
Co ty robisz?
Uwalniam się od niego. 11 lat próbowałam, ale nie potrafiłam. Tak bardzo chciałam wymazać go z pamięci, ale w głowie ciągle miałam te cholerne listy. Jedyny dowód, że coś nas łączyło. Teraz już nie ma po nim śladu.
Nie wiem, co powiedzieć.
Hej, co to za mina? Rozchmurz się, Aiden. Pomogłeś mi. Czuję, jakby ktoś zdjął ze mnie klątwę.
W sejfie były też kosztowności.
Zatrzymaj je.
Jesteś pewna?
Nie będę żyć już przeszłością.
Żegnaj, Charlotte. Dbaj o siebie.
Żegnaj, Aiden.